W czasie remontu tego krzyża odkopano tak jakby fundacyjną puszkę osoby, która ufundowała ten krzyż. Był to właściciel majątku i tego folwarku z Napachania o nazwisku Jan Kulak. Opisywał on w tym dokumencie, który się zachował w dość dobrym stanie i jest dostępny. Na, na przykład podawał dokładną datę tego wydarzenia. To był trzydziesty chyba drugi rok. Opisywał wtedy, kto był prezydentem naszego kraju, kto był premierem, kto był ministrem rolnictwa. Opisywał y, trudną sytuację w rolnictwie, no takim gospodarczym y, sposobem na to patrzył, jakie trudne czasy przychodzą, bo w tym czasie w Polsce była bardzo mocne naciski na reformę rolną i, i po prostu likwidację dużych majątków, no się przejmował tym. I podawał też również ilość osób, które razem z nim zamieszkiwały w ich rodzinnym domu, pałacu w Napachaniu. Tam podawał szwagra i siostrę i rodziców swoich i całą gamę ludzi, którzy no, no mieszkali na majątku. Ponownie został zakopany, przy, jak wkopywali nowy krzyż, została też umieszczona puszka z datą i z podobnymi informacjami, kto w tym czasie jest prezydentem, premierem i takie rzeczy. Remont krzyża odbywał się około dziesięciu lat temu, no, to mógł być dwunasty, mógł być trzynasty rok. Ta historia, proszę Państwa, zaczęła się tym, że z opowiadania mojego ojca, tu obecnego, który doskonale to pamięta, bo jako jedenastoletni chłopiec tak jakby uczestniczył w tym, jako taki bezwonny kibic. Opowiadał stale o tym, że w Napachaniu stoczyła się taka mała bitwa pomiędzy oddziałami rosyjskiej ósmej Armii Gwardii generała Czujkowa, a Niemcami, którzy wycofywali się z okrążonego Poznania. Zainspirowany tym opowiadaniem dziadka, no, próbowałem jakiś dotrzeć do jakichś dokumentów i po iluś tam latach udało mi się kupić książkę wspomnienia e, lejtnanta, lejtnanta Luftwaffe, czyli lotnictwa, który opowiada swoją drogę, jak się wydostał z Poznania z Ławicy.
Jak wyszli w nocy w, w liczbie wzmocnionej kompanii około dwustu ludzi. Przemieszczali się głównie nocą, według jego wspomnień, szli jednym tropem, tak jakby, żeby zmylić przeciwnika co do ilości osób, które idzie. Opisują, że zatrzymali się w małej miejscowości Napachanie w lesie i zrobili sobie takie małe pranie, pranie bandaży, bo wśród nich byli również ranni, a nie wiedzieli, że tu w miejscowym majątku znajduje się już takie czujki rosyjskiej armii. I oni ich wypatrzyli, zaczęła się strzelanina. Część tych Niemców zginęła tam w tym lasku, część po drodze w takim głębokim rowie melioracyjnym, aż zobaczyli na polu potężną szopę śródpolną, gdzie magazynowane zboże i część się schroniło w tym, w tym stodole ze zbożem. No Ruski się oczywiście nie patyczkowali, ostrzelali za pociskami zapalającymi, zapalili to wszystko. Jak ojciec y, wspomina, y, przyszli tu na drugi dzień, no to leżała masa spalonych właśnie tych żołnierzy niemieckich, y, były również porozrzucane dokumenty, zdjęcia, nie?
Różańce, książeczki. To miejsce właśnie tam, gdzie to drzewo, to takie y, Sytkowo się nazywało. I tam właśnie te, te spalenizny różne y, były. No i przy tej stodole właśnie jak y, spalona była, to w narożniku y, słupy stały, nie, betonowe takie filary, na tych słupach były montowane słupy. I tam właśnie w narożniku przy tym taki mogiłę zrobili wspólną, nie, i tych wszystkich, co na tym polu polegli, to tam właśnie pochowali w tym. Po polu właśnie się ganiali, bo tam trochę taki zaniżony teren jest, nie, i rów przepływa. I to właśnie przy tym rowie, w tym zaniżeniu, a te y, oddziały rosyjskie okrążyli właśnie las od strony Rokietnicy, tej drogi rokietnickiej, i z tego lasu ich wypędzili na to gołe pole i tu ich zaczęli przeganiać, oszczeliwać. Taki wśród nich młody żołnierz był, siedemnaście lat.
Miał, nie? Tak jak opowiadali ci koledzy jego, nie? I on właśnie się najwięcej mścił na tych, na tych żołnierzach, bo rzekomo jego całą rodzinę wymordowali i on został sam i jako ochotnik poszedł do, do armii, nie?
Ale to rosyjski żołnierz.
Ros, rosyjski.
Jak starszy brat ojca opowiadał, parę lat starszy, dziesięć lat, no to on tu był zaraz krótko po tym, jak po, no, no to oni właśnie chowali, to była masa tych Niemców, no, no różnie i granatami tam ich Ruski traktowali, no w różny sposób.
No bo oni sprzątali ich tu.
Część nawet no, miała pościągane buty oficerki, no, no wiadomo, Rusek no, nie popuścił, jak zobaczył, że ktoś ma lepsze jak on, nie? I także ja nawet zgłaszałem to do Fundacji Pomost, która w dziewięćdziesiątych latach zajmowała się ekshumacją właśnie tych poniemieckich grobów. Zgłaszaliśmy to z ojcem. Jeden grób udało nam się, że przyjechała komisja, odkopali w innym miejscu, a tu no jakoś nie kompletnie no, nie zainteresowali się. Nie wiem, chociaż tu według wspomnień tego, mówię, lejtnanta, który ich prowadził, no zginęło ich bardzo dużo tu.
Także
Notabene on na koniec stwierdził, że mówi, Odrę w Kostrzyniu z dwustu osób przekroczyły dwie osoby tylko. Okrążyli Poznań i część, wie pan, już jednostek okrążyła, a takie punkty w Poznaniu się broniły, tak? Jak no Cytadela wiadomo do samego końca, ale punkty, Ławica się trzymała bardzo dużo, długo. I oni właśnie samicą pamiątkowską od Jeziora Kierskiego uderzali tu na zachód.
tymi,
Oni unikali walki, oni nie chcieli, tak jak ten porucznik, żadnej walki, no bo nie było sensu ginąć już, nie, jak koniec wojny. I dlatego oni tym Ruskom,
a, a tu właśnie te lasy się ciągną tam od Rusałki, nie?
no,
Kiegrz i Pawłowice i tymi, tymi kątami właśnie się prze, przedostawali.
jak ten porucznik wspominał, wie pan, nawet było tak, że gdyby oni wiedzieli, że tych Rusków jest około dziesięciu tylko, no to oni by tam siedemnastu?
Siedemnastu ich było.
No może, ale on tak mówi, że około dziesięciu, nie?
Hmm.
Więc oni by się tu z nimi raz, dwa rozprawili, ale oni nie byli zainteresowani.
Nie, nie, nie wiedzieli, ilu tu ich jest.
No.
Te zwiadowcy radzieccy, nie?
Czujkowa.
Te czujki takie na tych małych amfibiach amerykańskich przyjechali i to właśnie tu zamkli w Napachaniu, okrążyli Poznań i część rzekomo przez Stęszew, Tarnowo się tu zatrzymała, nie? A druga część od obornik. I tu zrobili kocioł i wszystkich tych wyłapywali.
U nas naprzeciwko naszego domu, jak matka opowiadała, to dzieci zainteresowane były. No i Rusek wleciał do domu i Polaczki, idźcie spać, bo tu będzie duży bój. I no za chwilę mama opowiada, że słyszą niemiecki motor, tu, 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 ciężki jedzie, a oni z dziesięciu metrów Ruski z R K M-u ich rozpracowali naprzeciwko naszego domu. Opowiedz, tato, o tym, jak w którym miejscu tu rozpoczęła się ta historia okrążenia tych oddziałów niemieckich wycofujących się z Poznania, z Ławicy.
No to właśnie tu się odbywało, gdzie te brzuski widać. W tych brzuskach się rozłożyli, nie? I na tych łąkach tu były okulniki i tu suszyli sobie odzież i tam bandaże i to, a ruskie patrole były w narożnikach, jak majątek się zaczynał te zabudowy, nie? No a jak zimą nie ma liści na drzewach, no to te patrole zauważyli ich tu, tych Niemców. No i zrobili alarm i okrążyli od drogi na Rokietnicę i ich z tego lasu wypędzili tu na te gołe pola. I, i tu zaczęła się ta tragedia.
I to był początek finału, który zakończył się rozbiciem i spaleniem większości żołnierzy niemieckich, okrążonych i spalonych w szopie. Część tych żołnierzy po drodze, którzy zginęli tu przy tym rowie, właśnie została pochowana przy drożnych rowach strzeleckich, tak zwanych zygzakach, takich, które przy tej drodze się co kawałek znajdowały. To co, dziadek, powiesz, w którym miejscu to mniej więcej, jak szedłeś z tym Ruskiem, z jedzeniem, w którym miejscu trafiłeś na rozstrzelanie tych przez młodego, szesnastoletniego ruskiego żołnierza siedmiu Niemców i ósmą kobietę?
No ja przechodziłem, bo tu było przejście, gdzie ta stodoła, tu Ludwiczaka, nie, to tu było przejście, co majątek tu na pole wjeżdżał, nie?
Tak? Tak.
I ja tu z tym, z tym ruskim żołnierzem przechodziłem i tu, gdzie te budynki teraz nowe są, tam kobiecina taką mieszkała, domek miała, nie? I paru tych ruskich y, tu mieszkało w tym.
U tej kobiety w tym domku. No i tam z, z majątku z, z sobie żywność, świnki tam zabili, nie, czy, czy owieczki i przyszli do nas, bo ja mieszkałem w tym domu przy podwórzu tam.
Owce. Mhm.
I przyszli do nas z tym, z tymi świniakami, nie, i, i siostra moja im tam to oporządzała, tam gotowała i smażyła, no i, i od nas wzięli wiaderko, nie, z tym, z tym mięsem, no i później ja musiałem iść, żeby to wiaderko przynieść z powrotem, no i akurat my tu przechodzili, ja tu te, te
No dobrze, powiedz, że tu żeście przyszli. To w którym miejscu to dziadek ich rozstrzeliwali? Tu gdzieś?
tu była stodoła Szymańskiego, wejście, tu miał ten ogród, a tu ten plac był goły, nie, bo ta, ta dróżka była szerzej, tak jak prawie ten namiot.
No.
No i tu na tym placu ich wykańczali.
No a powiedz, ile lat miał ten żołnierz, jak opowiadałeś, rosyjski, który ich rozstrzelił?
siedemnaście lat, no to ten coś, tę rodzinę jego rzekomo wymordowali, on, jemu się udało uciec, nie? I ochotniczo wstąpił do armii i on ich tu tym oprawcą był całym, nie?
Mhm. No.
Tu ich wykończał.
I ja może dopowiem, że to, co dziadek stale wspominał, bo to ojciec, a dziadek jeszcze w, no, po rozstrzelaniu tych Niemców, no, próbował zachować się jako tam, no, jako człowiek i, i wziął konia i pozbierał, bo to zima, zmarznięte było wszystko, zebrał tych trupów, zawiózł do lasu przy drodze i tak jak opowiadałem, te zygzaki strzeleckie, okopy były, tam ich pochował. Ale przed pochowaniem pozbierał im jako no, żołnierz nieśmiertelniki, żeby było wiadomo, kto tam jest pochowany. I tych siedmiu Niemców i ósma kobieta była. On, ta kobieta pochodziła z Suchego Lasu jako Volksdeutschka. Ona próbowała tych Niemców, oficerów, bo to sami oficerowie tu byli.
O, oficerów przeprowadzała, nie?
Także no, pochował ich dziadek i zaznaczył to na drzewie i stale do mnie wspominał, mówi, wnuku, pamiętaj, ja nie doczekam tego, ale Niemcy po swoich wrócą, mówi, to tam jest więcej jak pewno. No i rzeczywiście żeśmy doczekali tego, że w dziewięćdziesiątym piątym czy szóstym roku po utworzeniu tej fundacji Pomost, która zajmowała się odszukiwaniem i, i ekshumacją tych grobów niemieckich żołnierzy, zadzwoniliśmy do nich po miesiącu, może zgłosili się, rzeczywiście przyjechali.
Uczestniczyłem, znaczy <laughs> byłem obecny przy tej ekshumacji, rzeczywiście tak jak było, odkopali te trupy, zachowały się obuwie, części oporządzenia żołnierskiego w postaci pasów, to co każdy żołnierz ma, opatrunki osobiste, w kieszeniach były portmanetka z mareczkami drobnymi. Aha, i co jeszcze było, to zbierali osobno, medaliki, szkaplerze różne, no na łańcuch, były i srebrne, i, i, i jakichś innych materiałów, ale było to. I ja wtedy do tego szefa tych archeologów powiedziałem, że jestem w posiadaniu nieśmiertelników od tych żo- żołnierzy. Znaczy to są blachy, które każdy żołnierz ma i no i przekazałem mu to. Bardzo mocno dziękował za to, bo mówi, ci żołnierze po przekazaniu do archiwum niemieckiego, zapomniałem, gdzie to archiwum się znajduje, już nie będą jako zaginieni, tylko no, jako straty wojenne.
To właśnie tu, tu jak droga idzie, nie, to tu przy drodze był taki pusty plac, bo później tam dalej był ogródek taki i tu właśnie leżeli.
Dziadek opowie coś na temat historii tego hełmu, co tu się wydarzyło w czterdziestym piątym roku w styczniu, jak Niemcy ewakuowali panicznie z Poznania.
No jak weszły wojska tu rosyjskie do Napachania, no to resztki wojska, które zostały w Poznaniu, uciekały na zachód. No i akurat tu trafił się, yy, wojsko trafiło się z końmi i wozem. No i tu ich zobaczyli, że Ruski już są, więc skręcili tu w prawo, obok szkoły i tu w ten, wjechali w ten stawek, a tu styczeń to był lód, nie?
No tylko zarwało się, nie?
No i jak wjechali tymi końmi na ten lód, to, to się, lód się zarwał i oni zostawili wszystko, ten wóz z tymi końmi i na drugą stronę się przedostali i uciekali do lasu. No a tu zaś te konie, tu ludność, ludność tu z Napachania wyprzągli, zabrali, nie, na podwórze do stajni, no a, a to, co było na wozie, no to tu mieszkańcy zaś obrobili.
Miejscowi.
No i ten wóz później z tymi końmi tam jeden z, tu z, z mieszkańców zabrał do swojego teścia, do, do Mrowina.
Miejscowy. A na tym, co na tym wozie, dziadek, głównie było? Co się znajdowało na tym?
Bo tam różne rzeczy, wyposażenie te wojskowe i tam trąbka i rower i <laughs> takie, takie rzeczy.
Takiego opowiadania wśród tu właśnie starszych mieszkańców, tak jak ojciec, jeszcze starszych, usłyszałem jako młody chłopiec, że podobno na wieży w pałacu y, ukrywał się szpieg. No nikt nie wierzy, w koło Niemcy zarządca y, majątku i pałacu, herr dyrektor, no jak tu ruski szpieg mógł się znajdować, tak?
On, on, on tu, ja przerwię, na tej wieży miał swój pokoik, nie?
I
I tu przedstawił się jako, został przysłany jako zarządca i takim y, y, dogląd miał robić, co tu się dzieje, nie, w tych czasach i także oni nie wiedzieli, kto to jest.
mhm.
No a y, Ruscy znowuż przyjeżdżali i tu ten park jak do Rokietnicy był ogrodzony, nie? I tam brama była, taka furtka do wchodzenia i tam się zatrzymywali ci, co go tu odwiedzali, nie? I zawsze się tam z nim umawiali i w tym parku się rzekomo spotykali. No i teraz jak ruskie wojsko już weszło, co, co Niemcy uciekli, to jak do tego pałacu weszli, to taki był u nas ten Jankowiak, nie, takim podwórzowym i, i on miał właśnie klucze od tego pałacu.
Zarządca.
No i tam jak tych ruskich wpuścił, nie, im otworzył ten pałac, no to wszystkie te pokoje oblecieli, a tam do góry już wiedzieli, gdzie ten ma ten pokój, tam nie kazali otwierać, tylko oni sami weszli do niego. No i w ten czas się dopiero okazało, że to był...
Jaka jest historia tego pałacu? Pałac został wybudowany według nadruków na belkach ozdobnych, wykuszach takich. To jest tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Właścicielami wtedy majątku byli niemieccy właściciele von Griebel się nazywali. I z opowiadania mojej babci, bo pierwotnie pałac, jak projekt tego pałacu, zresztą tak jak mylne logo naszego koła gospodyń wiejskich, <laughs> jest pokazany pałac bez wieży. No mówię, no coś tu nie gra, no kurde. A to jest właśnie według oryginalnego to zdjęcie i to logo koło jest, koła gospodyń jest według właśnie oryginału projektu. To był chyba Schinkla projektanta. I oni wybudowali ten pałac. Ten pałac, jak moja babcia, która w tym czasie już miała około dziesięciu jedenastu lat i stale opowiadała, że tą wieżę dobudowali właścicielowi żona w prezencie na urodziny. I to rzeczywiście potem, oglądając stare zdjęcia, oryginalny projekt pałacu, porównując z tym, co jest, ja myślałem, że to jest bajanie babci, no tam jakieś, a jednak okazało się to prawdą, że, że rzeczywiście dobudowano to. I ci właściciele pozbyli się tego pałacu po zwycięskim powstaniu wielkopolskim. Oni zresztą mieli podobno jeszcze parę takich majątków, wyzbyli się tego, wrócili do Niemiec. A Polak, który to kupił, się stale śmiali ci mieszkańcy tu co tego, że Kulak kupił to za czopkę ślewek. Dlatego, dlaczego <laughs> tak mówili? Dlatego, że on to, on to sprzedał w trakcie wielkiego kryzysu, który był.
Tanio.
I jak przyszła reforma Grabskiego w dwudziestym czwartym roku, zamiana marki na złotówkę, to Kulak, który kupił to, ten Polak, sprzedał na Kobylnikach osiem hektarów i zapłacił za cały majątek. Dlatego się śmiali, że za czopkę śliwek to kupił, nie? Pałac był w bardzo dobrym stanie do, do siedemdziesiątych lat, gdy zarządzało tym państwo. Państwowe Gospodarstwa Rolne. Był to utrzymany w bardzo dobrym, można nawet powiedzieć, stanie.
Jak
Zmieniło się to wszystko, wiecie, jak technikum rolnicze. Przyszło i przyszli uczniowie, internat i tak dalej, no to to no, w kiepskim stanie. Właściciele to odzyskali, spadkobiercy znaczy się, właścicieli odzyskali to w dwutysięcznym, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny rok, przeprowadzili remont generalny, rozpoczęli, wydaje mi się, bardzo mądrze od remontu dachu. W pierwszej kolejności wymienili całą wieżę, drzewo, dachówkę, a no w tej chwili no, no braknie chyba funduszy na utrzymanie tego dalsze. Przy właśnie czyszczeniu tego stawu nasza pani sołtys, przewodnicząca koła gospodyń, nasza radna, e, znalazła, udało się jej znaleźć ten właśnie hełm żołnierza, który tu właśnie uczestniczył w tym. Typowy hełm żo- żołnierski, czterdziesty chyba rok produkcji, bo tak według wzoru. Także to nasza pani radna i sołtys to wynalazła.